Mateusz Kuźniar, K S M I T V. Witam Państwa serdecznie w jednej z naszych recepcji smapowskich teraz. Za mną właśnie odgrywa się już rejestracja y, uczestników na SMAP, y, bo jest bardzo wesoło i y, jesteśmy teraz w szkole, y, Zespole Szkół Ogólnokształcących imieniem y, Władysława Jagiełły. Jak atmosfera ogólnie?
Ym, Jest bardzo y, nerwowo, ponieważ za dużo pieniędzy mamy, no ale to jest dobrze. Na razie bardzo dużo uczestników przyjeżdża i czekamy na resztę.
A ilu macie uczestników tutaj na listach?
Y, Trudno powiedzieć, bo list jest bardzo dużo, ale już większość przyjechała.
Aha, no to najważniejsze chyba, że przy tej pogodzie większość już jest, prawda?
Tak jest, to bardzo nas cieszy.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Ze mną jest teraz ksiądz Łukasz Pałacki z Przemyśla. Jaką grupę ksiądz przywiózł?
Jest to w większości grupa K S M u, która u nas tam istnieje przy parafii. Jest to szesnaście osób udało mi się przywieźć.
No, to pięknie, to już spora liczba jak na...
No nieźle, chociaż na początku trochę się przestraszyli tej pogody. Na szczęście tylko jedna osoba się rozchorowała. Nie wiem, czy, czy realnie, czy tylko tak udawała, ale, ale rozchorowała się, więc, ale udało się, także jest fajnie.
To życzymy teraz takiej ciepłoty, jak jest tutaj do końca SMAP-u.
Dziękuję, dziękuję. No jest ciepło.
Dziękujemy.
Dzięki.
Teraz mam przyjemność rozmawiać z animatorami. Dziewczyny, skąd jesteście?
Z Gniewczyny.
Również z Gniewczyny.
O, to blisko, to jest okolica już. To jak nastroje przed SMAP-em?
Bardzo dobrze.
Bardzo, bardzo dobrze?
Bardzo dobrze.
Świetnie.
A jakąś grupą się już opiekujecie, czy jaką funkcję teraz pełnicie?
Y, to znaczy póki co czekamy, czekamy. Ogólnie ja jestem animatorem y, i opiekunem grupy trzynastej.
Ja jestem animatorem grupy czternastej, ale listy dopiero dostaniemy.
Więc jeżeli by ktoś był w grupie albo miał znajomych w grupie trzynastej i czternastej, to już macie okazję poznać animatorów tej grupy. Dziękujemy wam bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
A teraz bardzo ważna grupa harcerzy. Skąd jesteście?
Z Sanoka. Powiat Sanok.
Sanoka.
A głównie Sanok. Jak się jechało, bo droga?
Dobrze, dobrze się jechało.
Bezproblemowo. Trzy godziny.
No to super. A przedstawcie się tak po kolei.
Jestem Michał.
Justyna.
A wy, koleżanki, też jesteście harcerzami? O proszę. I skąd jesteście?
Z Łańcuta.
A to już bliżej. <laughs> Tym razem. Jak nastroje przed SMAP-em?
Znaczy dobrze, bo my ogólnie tutaj pełnimy służbę porządkową i myślę, że mimo takich warunków pogodowych będzie dobrze.
I, i gdzie, gdzie stacjonujecie?
My tutaj, zapewne.
Tutaj w szkole, tak?
Tak.
Ale
Ale to jeszcze nie jest wiadomo, może jeszcze coś się zmienić.
No to dobrze, w takim razie życzymy wam powodzenia w tej pracy służb porządkowych.
<laughs> nie dziękujemy.
Nie dziękujemy.
Na razie.
A ja dziękuję. W tej szkole mamy przyjemność spotykania jeszcze szerszej grupy harcerzy. Wszyscy jesteście harcerzami?
Tak jest.
Wy też?
Tak.
Tak, tak, my też.
O proszę, a czy macie coś wspólnego z tą grupą, która jest tam przy wejściu?
Tak, jesteśmy służbą porządkową po prostu tutaj na tej imprezie, ale jesteśmy z różnych środowisk. Oni są chyba bodajże z Leżajska, a my jesteśmy tutaj z okolic Przeworska głównie. Przeworsk, Jarosław, Łańcut.
No to fajnie, spotykaliśmy już Sanok, spotykaliśmy Łańcut i teraz jest jeszcze...
Przeworsk, Jarosław i Świertoniowa.
Czyli pełnicie w sumie bardzo odpowiedzialną funkcję, jedną z najbardziej odpowiedzialnych funkcji na tym spotkaniu młodych.
Tak, tak, to prawda. Dosyć często się zdarza, że po prostu młodzi ludzie albo mdleją na takich imprezach, albo po prostu źle się zachowują i tak dalej. I trzeba taką osobę wyprowadzić i skierować do innych osób, to jest albo medycznych, albo do organizatorów.
A czy tutaj w szkole jest jakiś specjalny właśnie przydział grupy harcerzy? Bo tutaj odkąd weszliśmy cały czas na harcerzy się natykamy.
Yy, ta, możesz.
Ja powiem. Aktualnie trwa odprawa szefów służb na samej górze i będziemy poprzydzielani do różnych szkół po około dziesięć osób, dziesięcioosobowe patrole i będziemy na miejscach w każdej szkole po prostu. Aktualnie to tutaj cała służba miała się zebrać, żeby po prostu było, było wiadome, ile jest tak naprawdę nas, żeby mogli nas podzielić.
No to super, to dziękujemy w takim razie za wywiad wszystkim wam. No i życzymy powodzenia i jak najmniej tych interwencji.
Dziękuję i wzajemnie.
Powodzenia. Skąd jesteście?
Z Gniewczyny.
Wszyscy z Gniewczyny?
Tak. Nie.
Z Nowosielec jesteś, tak?
Tak.
Z jakimi, z jakim nastawieniem i z jakimi oczekiwaniami przyjechaliście tutaj teraz na SMAP?
Ojejku. To się wypowie. No.
Tak, no na pewno.
Tato mówił?
Żeby pogłębić swoją wiarę, bliżej poznać Pana Boga i też sama ta atmosfera nas przyciąga. Jesteśmy na SMAPie, na przykład ja i przyjaciółka drugi raz i myślimy, że będzie tak samo fajnie jak ostatnio.
To właśnie, to dziewczyny, co was przyciąga na SMAP? Śmiało. Który raz jesteście na SMAPie teraz?
Ja dopiero pierwszy.
A, dlatego dopiero pierwszy, więc nie wiesz jeszcze, co cię przyciąga na SMAP, tak?
No nie.
Yy, a kto jest z was yy, któryś raz z kolei drugi na przykład?
Jestem trzeci.
Trzeci raz, o proszę. No to co cię przyciąga, skoro już jesteś trzeci raz, więc co cię przyciąga na SMAP?
Na pewno atmosfera jest bardzo fajnie. I mm, ogólnie cały plan.
A wszyscy, wszyscy, wszyscy narzekają na pogodę, wy też?
Nie.
Nie.
Nie. Rok temu byliśmy na SMAPie i była taka wielka śnieżyca.
W Łańcucie w niedzielę, pamiętamy ten Łańcut w niedzielę.
No to co w takim razie, dziewczyny, wiele ciepła życzymy.
Nawzajem? <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy. I teraz nasz szczególny gość specjalny, ksiądz arcybiskup Józef Michalik. Książę arcybiskupie, to chyba wielka radość pasterza diecezji, z tak, mimo z takiej pogody, z tak wielu smapowiczów.
Tak, zwłaszcza że są radośni oni. Nie boją się, bo przemyska młodzież się nie boi ani deszczu, ani śniegu, ani zawiei, ani podróży. I już się sprawdzili przez tych kilkanaście lat, że ciągle są wierni, ciągle dopisują, ciągle lubią przebywać ze sobą. To jest też pewna nadzieja, że, że się nie boją siebie wzajemnie i dlatego chcą spędzić ten, te dni młodych razem w tym roku w Przeworsku. I mimo tej niepogody, która jeszcze bardziej scala, jednoczy, na pewno będą to dni radosne i piękne. Widzę tu wszędzie właśnie uśmiechniętych ludzi, radosnych, spokojnych, a w tym pokoju, gdzie jest, są ratownicy, nie widzę, żeby mieli pracę do ratowania, czyli na razie wszystko idzie dobrze.
Bardzo dobrze. A jakieś takie słowo dla tych wszystkich, którzy teraz jeszcze nadjeżdżają i jeszcze się rejestrują?
Że będą powitani na pewno otwartym sercem, niech spokojnie zdążają do, do tych punktów, których jest, jak słyszę, dziesięć w, w Przeworsku, w, w najbliższych tu szkołach czy w, w punktach. I miejmy nadzieję, że, że też ich ten pobyt nie będzie czasem zmarnowanym, że dobrze przeżyją. A jak czasem jakaś niewygoda się trafi, to też jest egzamin z charakteru. Zachęcam, żeby sobie wzajemnie pomoc okazywali, żeby sobie wzajemnie życzliwość okazywali, bo to też zostaje w sercach.
To Bóg zapłać serdeczne i szczęść Boże na te dni.